Teraz słuchaj. Jesteś tak nieporadnym typem, odniosę się do tej, do tej, do twojego wyśmiewania, że po co ja tam pojechałem na komisariat? Klamkę pocałować, posiedzieć sobie na tym, a ja ci udowodnię, że nie. Ja ci, ja ci udowodnię, że było inaczej. Tylko znajdę te nagrania, ponieważ nagrania gdzieś tam są yy, w drugim komputerze. Jak znajdę to nagranie, to ja ci udowodnię tak, że nie byłem tam, yy, nie wrzuciłem tych nagrań, bo nagry- nagrywałem wyłącznie, nagrywałem wyłącznie dla swojego bezpieczeństwa pod tym względem, żeby nikt mi nie zarzucił, co tam było mówione. Dlatego postanowiłem wykonać yy, nagranie na komisariacie. Nie po to, żeby je umieszczać w internecie, a żeby mieć podkładkę w razie czego. Co tam było mówione, żeby nikt tego nie przekręcił. Po to zostało wykonane. Ja ci udowodnię, że jest inaczej niż mówisz, że kłamiesz, że kłamiesz i jesteś totalnym, totalnym po prostu, jesteś totalnym leszczem. Totalnym leszczem w życiu. Udowodnię ci to.